Cześć, witam Was bardzo serdecznie w piątek. A skoro mamy piątek, to jak zwykle będzie o propozycjach na obiad. A skoro zaczyna się sezon grillowy, to zaproponuję Wam co nieco na obiad w postaci grilla. Więc zostańcie na dzisiejszym filmie, bo dowiecie się, co robimy takiego i oczywiście, żeby to było zgodne z dietą rozdzielną, a często z dietą keto czy dietą niskowęglowodanową. Zapraszam na film. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę z komentarzy pana Edwarda oraz, że inspiruje, abyśmy zrobili nowe przepisy, tak jak na przykład chłopską, chamską golonkę. Ja już Agnieszce wiercę o tą dziurę w brzuchu, a jak nie wiercę, to sam taki przepis nagram, bo uwielbiam golonkę. A jeżeli jeszcze nie wiecie, to ja mam na imię Mariusz, a za kamerą stoi Agnieszka.
Cześć! Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę.
Jesteśmy także na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Dzisiaj na obiad Agnieszka zaplanowała szaszłyki. Jeżeli chodzi o szaszłyki, to mogą być albo z mięsem, albo w wersji wegańskiej i są takie na naszym kanale. Kliknijcie kartę. Natomiast co Agnieszka dzisiaj zrobi? To już za chwilę zobaczycie Agnieszkę.
Dzisiaj będą szaszłyki i będziemy potrzebować cukinię, paprykę. Możecie wybrać dwa kolory papryki, cebulę. U mnie też jest kawałek cebuli czerwonej, bo muszę ją wykorzystać. Będą jeszcze pieczarki, które wyjmę z lodówki i pan Edward będzie na pewno zadowolony, bo dzisiejsze szaszłyki będą z piersi kurczaka marynowanej w piwie. Mięsko marynuje się od rana. Kliknijcie kartę. Mięsko wyjmiemy, żeby trochę ociekło z tej marynaty. Dobra, nie będę wszystkiego wyjmować.
Właśnie widzę, że dotarły pierwsze pieczarki, ale pojawiam się tutaj z innego powodu, bo chcę Wam powiedzieć, że mamy całą playlistę, która nazywa się Robimy Grilla i tam znajdziecie wszystkie przepisy, które są fantastyczne, bo są Agnieszki i są fantastyczne, bo są smaczne. Więc polecam Wam tą playlistę, żebyście przejrzeli, bo na pewno jest tam tyle przepisów, że na cały sezon starczy, aby były grille urozmaicone.
Bierzemy się za pokrojenie warzyw i będziemy wszystko nadziewać na patyczki. A to wszystko w przyspieszonym tempie.
Nie ma pieczarki. A, ale mam jeszcze.
Agnieszka dobiega do końca robienia szaszłyków i jest miejsce na jeden szaszłyk i akurat towaru jest tylko na jeden ostatni. Będziesz musiała sobie ten plasterek na palcu wymienić.
No niestety, takie życie.
Na naszym kanale są jeszcze jedne szaszłyki z piersią kurczaka. Kliknijcie kartę i to jest pierwsza taka grupa rzeczy, która jest potrzebna do zrobienia każdego grilla, czyli to, co położymy na tego grilla. Bez względu na to, czy to będzie grill w ogrodzie, elektryczny, gazowy, czy też odpalimy w piekarniku funkcję grilla, którą dzisiaj myśmy odpalili, żeby przetestować, bo chyba jeszcze nie robiliśmy. Czy robiliśmy?
Lubiliśmy.
Coś robiliśmy, ale dzisiaj zrobiliśmy nie na grillu, który zazwyczaj tu stoi, tylko na grillu, na funkcji grilla w piekarniku. Czyli mamy jedną rzecz, co kładziemy, pakujemy do grilla, na grilla i etc. Druga rzecz, druga dziedzina rzeczy, które są potrzebne, to są jakieś sosy, dipy, którymi będziemy to mięsko z grilla smarować. I właśnie Agnieszka przygotowała coś tutaj. Co to jest?
Sos czosnkowy.
Sos czosnkowy. Kliknijcie kartę. O, tu postawię. Mamy oczywiście też dużo innych sosów na naszym kanale, więc możecie sobie wygrzebać taki, który Wam się spodoba. No i czas, żeby te szaszłyki wyjąć i powiedzieć o trzeciej grupie niezbędnej na grillu. Chyba że macie cztery grupy, to też możecie coś powiedzieć na ten temat. Mamy 14 szaszłyków, tak? Na dzisiejszy obiad 14 pyszniutkich szaszłyków. Dzisiaj mamy troszeczkę taki mieszany film, bo były polecane rzeczy, czyli pierwsze szaszłyki wegańskie dla wegan. Również są szaszłyki keto. Natomiast jest trzecia grupa rzeczy, która jest potrzebna do grilla, z której będą zadowoleni ci, którzy jedzą mięso, tak jak na przykład my i pan Edward, oraz jedzą zgodnie z dietą keto, czy jedzą zgodnie z dietą niskowęglowodanową. Czyli mamy tutaj wszystko to, co jest zgodne z tymi wszystkimi trzema dietami oraz mamy jeszcze coś do posmarowania. No i trzecia grupa, trzecia rzecz, w której można wyodrębnić dwie sprawy, czyli coś, co będzie dla tej grupy też istotne, jakieś różnego rodzaju surówki, sałatki, które nie będą zawierały żadnych węglowodanów i wtedy będzie naprawdę cacy. A jeżeli ktoś chce, to oczywiście też mamy całą playlistę z różnymi sałatkami i pod filmem napiszę Wam 5 najlepszych moich propozycji na surówki, sałatki do grilla. Takie na przykład sałatki, które będą też zgodne z dietą rozdzielną, czyli będą pasowały do mięsa, czyli nie będą one węglowodanowe. Będę na tym kończył. Mam nadzieję, że te propozycje Wam się spodobały.
Ty lubisz dużo cukinii, to dam ci tam, gdzie jest dużo cukinii.
A na sam koniec już polecę Wam zupełnie coś innego, ale najpierw, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. I dziękuję Wam za czas, który spędziliście razem z nami. No jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to chcę Wam polecić dwie konkretne rzeczy jeszcze na grilla. Rzecz, która jest naprawdę moja ulubiona, ponieważ Agnieszka robi to w fantastycznej wersji, czyli jest to boczek na grilla oraz skrzydełka. Tutaj jest cała playlista naszych pomysłów na obiady zgodne z dietą rozdzielną i inne posiłki. I do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa!